Moi drodzy, komunikacja w konflikcie. Wskazówka, tip do treningu. Nie trzeba być w konflikcie, aby trenować stosowanie reguł komunikacji w konflikcie. Tak? Prosty przykład do przetrenowania dla większości osób. Chociaż może ostatnio mnie, nie, jednak może nie większości, ale prosty temat z małymi dziećmi. Mamo, tato, boję się, bo potwór jest w szafie. Jedna z reguł yy, mówi, aby nie zaprzeczać, nie negować tego, co się dzieje. Co druga strona twierdzi, że się dzieje i jest potwór w szafie. Niedobrym pomysłem jest powiedzieć mu, ale nie opowiadaj głupot, tam nie ma. Dziecko się czuje bagatelizowane, czuje się spychane na margines, czuje się, że jego potrzeby i obawy są nieistotne, nieważne i to w najgorszy możliwy sposób. Bo to machnięcie ręką pochodzi od najbliższej rodziny, od najbliższej osoby, od istoty wręcz dla dziecka boskiej, bo rodzice potrafią wszystko, a ja nie potrafię nic, tak? Tu uwielbienie małego dziecka dla rodziców jest tożsame z religijnym, nabożnym uwielbieniem, poddańczością, bo wow, mój ojciec jest najsilniejszy, najmądrzejszy, moja mama wszystko najlepiej, on, moi rodzice wszystko wiedzą. I teraz ta osoba, w której pokładasz całe swoje jestestwo, całej, całą swoją pewność siebie, całe swoje oparcie, nagle mówi, że tam, a nie wymyślaj. Na czym polega to uznanie? A na tym, że jest, okej, zaraz zobaczymy, ja cię tutaj znajdę, zobaczymy tu, o jest, tak, ja nie będę tutaj odgrywał scenek, ale ja rozgrywałem całe bitwy i całe wojny w szafie, przy szafie, w drugim pokoju pod łóżkiem, których celem było wybicie w pień, wyrżnięcie do nogi wszelkich hord potworów, jakie się zakradały we wszelkie ciemne miejsca w okolicach moich córek. Zwłaszcza pierwszej, bo przy pierwszej tego było najwięcej. Co mamy? Akceptacja, odniesienie się do tego. Tak? Jeśli ktoś mi mówi, że gapiłem się na jego kobietę i nie chcę z nim w konfliktu, nie chcę ryzykować konfliktu e, fizycznego, nie chcę musieć uciekać się do zastraszenia, może nawet nie mam do tego warunków, no to akceptuję, tak, ale daję mu, kolejna reguła, wyjście z twarzą.
Gapiłem się na twoją żonę, bo przypomina mi moją zmarłą siostrę, bo przypomina mi moją zmarłą dziewczynę, czy moją zmarłą żonę, na przykład, tak? Zagapiłem się, albo zagapiłem się na co? Przepraszam, cudowna bluzka, wybacz, zagapiłem się, ale próbowałem rozpoznać, czy to jest ta, o którą chodziło mojej żonie, czy nie, ale to chyba to jest ta, także najmocniej cię przepraszam, ale gdybyś mógł yy, zapytać swoją partnerkę, gdzie to kupiła, bo fenomenalnie, fenomenalna jest ta bluzka, fenomenalnie w niej wygląda, moja żona takiej szuka, chciałbym jej zrobić prezent. Idzie, pyta, mówi, okej, tak, bardzo dziękuję i jeszcze raz najmocniej cię przepraszam yy, za to, za, za to uchybienie, naprawdę nie miałem nic złego, nic złego na myśli i bardzo ci dziękuję, bo moja żona będzie w niebo wzięta, jak będę mógł zrobić jej e, taki prezent, tak? I tu cała mowa ciała, dziękuję, proszę, tak, podaję ręce, kłaniam się, fajnie, super, spoko. I nie muszę się tłuc. I nie muszę wchodzić w jakąś bardziej napiętą sytuację, bo natychmiastowo ją deeskaluję, obniżam poziom napięcia. Także taki krótki tip, krótki, pięć minut. Dla wielu pięć minut to za długo, to można było w trzydzieści sekund powiedzieć. Ja bym to zrobił nawet w piętnaście. Um, ale jak na mnie to błyskawiczna partia szachów. Także kochani, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.